Miesiąc bez internetu, dzień 22. Zauważam, że każdego dnia mam coraz mniej ciekawego do powiedzenia na temat odłączenia od internetu, ponieważ coraz mniej z dnia na dzień faktycznie o tym myślę i zaczynam prowadzić swoje życie po prostu tak, jakby internetu nie było, albo jakby był, ale za bardzo mnie nie dotyczył. W ramach odmiany stylu życia i poprawy swojego standardu bytu poszedłem dzisiaj do dentysty. W którym momencie życia wszyscy nagle dowiadują się, że powinni sobie robić scaling tak zwany. Mnie tego nikt nie powiedział, ale nieważne. Dzisiaj będzie beczkowa skrzynka kontaktowa i odpowiem na jak najwięcej listów, ponieważ ich kupa, z całym szacunkiem, zaczyna mnie przerastać, więc musimy trochę zwiększyć tempo. Mamy tu list anonimowy. Jest kartka na internet i hitlerowska pocztówka. Oczywiście napisana przez kogoś, kto się podpisał, Adolf Hitler. Jestem teraz w Czechosłowacji. Czechosłowacja jest piękna. Ech. Widzę, że ominął mnie cały szał na podpisywanie się nazwiskami znanych osób. Wiecie, dlaczego YouTube odszedł od ksywek, żeby były imiona i nazwisko? Bo chcieli zaprowadzić porządek w komentarzach. Okazuje się, że zdolni internauci są w stanie wszystko spierdolić. Następna przesyłka od Teresy. Lubię cię, to ci posyłam robaczka i modelinową główkę. Jest robaczek. I modelinowa główka. Wygląda jak fetysz z branży voodoo. I przyklejona jest motylkiem. Dziękuję. Paweł 98RC. Magistrem to ty jeszcze nie jesteś. Czy kiedykolwiek jeździłeś na deskorolce? Nie. Czy umiesz grać na gitarze? Grałem na gitarze kilka lat, ale nigdy nie nauczyłem się na niej grać. Jeśli tak, to jaka to jest gitara? Grałem na wszystkich możliwych i na żadnej się nie nauczyłem. Ale akordy znam i jakąś skalę. Taki niezbędnik, żeby zaszpanować przed kimś, kto nic nie umie. Jakiej muzyki słuchasz? Jeszcze się tak w ogóle mówi, że się słucha jakiejś muzyki? Myślałem, że już konwergencja współczesnych czasów zeszła tak daleko, że się po prostu słucha muzyki. Polecam takie podejście. I kolejny anonim. Gratulacje z okazji 100 tysięcy subów Debeczka. Naprawdę tam jest 100 tysięcy subów? Nic ci nie wysyłam, bo mówiłeś, że nie potrzebujesz jedzenia. Tego nie czytaj na filmie. I tutaj jest jego adres mailowy. Nic nie powiedział o tym, żeby tego nie pokazać. Pocztówka ze szwedzką flagą. W Szwecji też cię oglądamy. Wytrwałości życzymy. Zabierz Natalię do Szwecji i nagrajcie kilka filmików z podróży. Polskie Szwedki na obczyźnie. Specjalnie dla was. Grzesiek, lat 16. Dzięki ci za to, że zacząłeś akcję Miesiąc bez internetu. Sam zacznę to samo z tym, że idę na łatwiznę i biorę na siebie luty. I potem jest emotka. Proponuję wam wyzwanie. Jak piszecie list, to nie używajcie emotek. Pokazałem twoje starania swojej mamie i pierwsze co powiedziała to, że zrobiłeś to tylko po to, aby mieć więcej widzów, a co za tym idzie i pieniędzy. No... Zdania, że hejterstwo przechodzi z rodziców na Dziadki. Słyszałem to oczywiście, że nie wierzy, że mi się to uda. Grzesiek, to nie jest aż takie trudne. Po pewnym czasie przestaje się o tym myśleć. Poza tym ty nie będziesz musiał codziennie się wydurniać w internecie. Kamień i krzaku. Z Głogowa. Komentarz znajduje się na stronie w elektronicznych internetach. I tu macie adres podany. Ja tam nie wejdę, bo nie mam jak. Ale wy możecie sobie przepisać. Ty, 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 ty. Naklej sobie wąsy, będziesz śmieszny. Jeśli masz downa, to zostaw ten kurs szachowy. Wesołych świąt. Codziennie z niecierpliwością czekam, aż dodasz nowy filmik, w którym znów odpowiesz coś ciekawego. Opowiesz. Czy nie myślałeś nad tym, żeby zacząć nagrywać tak zwane podcasty? Myślę, że podcasty to nie jest moja forma ekspresji. Następny list. Oluszka. Szczerze mówiąc, nie widziałam wielu twoich odcinków beczki i tym podobnych, ale teraz codziennie czekam na nowe dni bez internetu. Co prawda, kiedy w wakacje chodziłam do pracy, też zdarzyło mi się parę dni bez komputera i neta. Ja myślę, że takie wyjazdowe kwestie się nie liczą, bo jak się jest na wyjeździe jakimś, to się nie ma takich pokus, jakie się ma normalnie. I trudno powiedzieć, że zmieniasz swój tryb życia w momencie, kiedy wyjeżdżasz na jakiś zamknięty okres poza dom. Teraz kolejna paczka anonimowa. A nie, przepraszam, nie anonimowa, od Patryka. O, znakomicie. Maszynka do golenia. <laughs> Kiedyś się goliłem czymś takim i przez 3 dni byłem cały czerwony. Czekolada mleczna firmy, która mi nie zapłaciła, żeby ją pokazywać, więc nie pokażę. I pocztówka z miejscowości Stare Juchy. Drogi Krzysiu, aby osłodzić ci dietę, wysyłamy ci czekoladę. Wariaty z wioski Stare Juchy. To faktycznie. O, a tutaj dostałem rysunek. Gdzie jest 13. odcinek? God damn it. Swoją drogą trochę dziwnie jest pisać list papierowy do faceta. So gay. BTW, co z interaktywnym listem w 4 krokach? Urok analogowego opóźnienia, ponieważ kiedy czytam ten list, to tamta sprawa jest dawno nieaktualna. Super chłopak. Najlepszy i najprzystojniejszy. Okej, czyli to jest podstawka pod kubek. Tutaj jest nawet taka podróba iPoda narysowana. To są w ogóle rzeczy, którymi zajawiają się chłopacy. Jest motor, słuchawki, okulary przeciwsłoneczne. O, jakieś śliczne. Z pingwinkiem. Nadawcą jest Ania. Pogrzebałam trochę w starych segregatorach i znalazłam jedną jedyną karteczkę z Króla Lwa. Mimo że jestem naprawdę młodą osobą, czuję się staro. Potem z czasem jest dużo gorzej. No i mam karteczkę z Króla Lwa. Wszystko za moich czasów zbierało się trochę inne. Takie z takimi segregatorkami małymi, takimi prostokątnymi. I tutaj jest obrazki z Kubusiem Puchatkiem, że można sobie wskazać różnicę albo pokolorować. To nie jest tak, że nie masz internetu i od razu trzeba kolorować obrazki z Kubusiem Puchatkiem. No ale okej, dobra, pokoloruję. Jest wpisane w Google wybuchające beczki, zaznaczone, że YouTube, inne usługi. Na odwrocie jest zabezpieczenie HTTPS, bezpiecznym protokołem. <laughs> Ojej, jakie ładne.
Nawet tutaj jest HTML-owa składnia w ogóle, jako didaskalia tego listu. W odniesieniu do miesiąca bez internetu chciałbym cię spytać o pewną moim zdaniem ważną rzecz. Czy bez dostępu do sieci dzień jest dłuższy, czy przeciwnie? Myślę, że to jest bardziej kwestia tego, czy znajdziemy sobie jakieś zajęcie, czy nie. Ja na początku miałem taki problem, że się może nie nudziłem, ale musiałem faktycznie cały czas kombinować, co będę dalej robić, ale teraz po prostu nie wiem, czy to obowiązki znalazły mnie, czy ja znalazłem obowiązki, czy... Ale wydaje mi się, że dni mijają mi w bardzo podobnym tempie i umykają równie szybko. Jeszcze są pozdrowienia dla kogoś, ale nie wiem, jak to się czyta. Powiedzmy, że kłębuszka. So gay. Do tego dostałem jeszcze takie naklejki. Tu mamy coś ciekawego, wielka koperta. Nadawcą jest Piotr. Przysłałeś mi żyletkę pocztą, chcesz iść do więzienia? Tutaj jest zastosowany taki myk, który jest na przykład sposobem na pokonanie Terminatora czy innej sztucznej inteligencji. Tu jest napisane odwróć i tu jest napisane odwróć, czyli sztuczna inteligencja zapętliłaby się w takim ruchu i moglibyśmy ją zaatakować. Okej, użyjemy tej twojej żyletki. Tak przypominają się czasy liceum. Hubyjam wytrwołaśrci zodwira dla tlesi more dziujkę. Bye. Poezja XXI wieku. No dobra, bando psychopatów, to tyle wystarczy na dzisiaj. Dzięki za wszystkie przesyłki. Jak chcecie dosłać swoją, to jeszcze oczywiście akcja trwa. Adres jest na końcu każdego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym dniu bez internetu.